Greg, how are you feeling Tarnów again?
Jak się czujesz w Tarnowie ponownie?
Oh, it feels great to come back here, you know. It's uh, only it's a little more difficult this time because I'm on the other side of the fence with the, with the other team, but it's always good.
To świetne uczucie być tutaj znowu. Co prawda jestem po drugiej stronie, bo jeżdżę w innej drużynie, ale zawsze jest tutaj dobrze. Miałem dobry poprzedni sezon w Tarnowie i spotkałem tutaj wielu sympatycznych ludzi.
You know, I had a good year here last year and uh, lots of good people.
Czy z tego powodu będzie to szczególny mecz dla ciebie?
Because of that, uh, it will be a special game for you.
Oh, yeah, of course it will. You know, I mean, it's, it's always hard because it's when you leave a team or you have to go to another team, it's, it's, uh, it's nice to come back, but it's always difficult too because, you know, you, you wanna do well for your new club and you don't wanna upset the rest.
Na pewno. To trudne. Z jednej strony dobrze jest odwiedzić Tarnów, ale z drugiej strony ciężko, bo jeżdżę nie dla Unii. I wiem, że muszę pojechać jak najlepiej, ale nie chcę też wkurzyć moich starych znajomych.
But hey, that's what racing's all about.
Uh, what can you tell me about uh, Unia Tarnów in this season?
Co powiesz o drużynie Unii Tarnów w obecnym sezonie?
And well, I mean, you, you still have a very strong team here in Unia Tarnów, and it's, uh, it's one of those things.
Ciągle to silny zespół. Może nie wszystko jest tak, jakby tego oczekiwano w klubie, ale myślę, że z czasem wszystko będzie dobrze.
Maybe it hasn't started off as good as they expect, but you can never underestimate. Everybody's gonna get better as the time goes.
Thank you.
Thank you. All right.